Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym tygodniowym vlogu. I niech Was ten obraz nie zwiedzie, bo owszem, na początku było deszczowo, ale się po drodze rozpogodzi. Jak to w życiu.
You ain't helping me at all. The memories, they all twist and turn. I bang my head against the wall. Yes, so I just never learn.
Ktoś, kto wymyślił solankę w środku miasta, powinien dostać jakieś specjalne podziękowania. Dawno się tak nie czułam rano. Jedni nazywają to medytacją, a ja to nazwę po prostu świętym spokojem.
In the back of the schoolyard, where we used to play hide.
Bardzo lubię w jesieni to, że gdy jest na dworze deszczowo, to mam tę możliwość powrócenia do takiego cieplutkiego domu przytulnego. Wiecie, o co chodzi, że tak herbatkę ciepłą sobie można zrobić i jest tak fajnie, można ściągnąć te mokre buty i ubrać się w takie ciepłe dresy. Zdecydowanie to był taki dzień.
Always with a spark. I wish I could forget.
Pogoda bardzo sprzyjała porządkom, więc zabrałam się za zmianę sezonu ubraniowego w komodzie, więc wszystkie sukieneczki, bluzeczki posegregowałam, to co małe dałam do siatki, odłożyłam też ciuchy dla koleżanki i generalnie po prostu siedziałam i sprzątałam. Jestem jedną z tych osób, która odpoczywa podczas takich porządków, a takie udogodnienie w postaci słuchawek bezprzewodowych sprawia, że ten proces jest jeszcze przyjemniejszy. I uwaga, co mam na słuchawkach? No ależ oczywiście, że aneks kryminalny, <laughs> tylko nie wzięłam sobie jakiegoś piciu. Pozdrawiam Agnieszkę.
Only miss it when it's gone. No, I ain't trying to forget. I just wait for my black swan. Always in the dark. You can't cut us loose. Always with a spark. I wish I could forget.
Ściągnęłam też z wieszaków już moje sukienki, bo zajmowały miejsce i nie miałam gdzie powiesić koszul. Być może zrobimy to na następnym filmie, ale wiecie, że do tego trzeba mieć dzień. Dzisiaj całkiem mam, ale też już nie mam tyle czasu, więc zostawiam. Jeszcze tego nie chowam nigdzie na dno szafy, bo być może Patrycja coś pożyczy, bo jedzie do Stanów na zawody, do Utah i na zwiedzanie, więc może jakaś kiecka jej się przyda.
Dobrze. Coś tego cię zamówić do domu.
Ryjoczku! Daj pazurka. I ciach. I ciach. Masz już szpony. Sokoły, herosy. Orły, sokoły, herosy. Dostałam przesyłkę niespodziankę. Ja wiem skąd. Emilii z zakręcowni. Ciekawe co to... Jo! Ale Jezu, jaka porządna! Wiecie co, ja się spodziewałam jakiegoś ręcznika, bo Emilia ma genialne ręczniki bambusowe do włosów. Nie dość, że ręcznik do twarzy, to jeszcze takie gadżety. No piękne. Zostawiam Wam w opisie link afiliacyjny do Hejo. I dzięki Emilka za prezent.
Krysia, a co ty tu robisz w tym zlewie?
A tu sobota, której tak nie mogłam się doczekać, bo w końcu spotkałyśmy się z moimi dziewczynami z okazji urodzin Eli. I od samego początku nie miałyśmy wątpliwości co do prezentu, na jaki się złożymy dla Eli. Jest to, słuchajcie, prezent na całe życie. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to pewno usłyszałyście już o takim terminie jak analiza kolorystyczna i pewno słyszałyście w życiu o tym, że mamy różne typy urody. Wiosna, lato, jesień, zima.
Jest to ciut bardziej skomplikowane niż tylko te cztery typy, natomiast w analizie kolorystycznej chodzi o to, że dobiera się odpowiednie kolory ubrań, które komplementują naszą urodę. Gdy już wiemy, jakie kolory z nami współgrają, to przechodzimy życiowy glow up <laughs> i po prostu ja zarażam każdą z moich koleżanek tym tematem. I taką analizę przeszłam u Ewy Kosmetyczny Koktajl. Tak swoją drogą to jest gdzieś tam pomysł na to, żebyśmy zrobiły jakieś wspólne wideo w tym temacie. Dajcie znać, co wy na to.
Już nie. O matko. Trudno, dobra, to znaczy, że już koniec. Ej.
Jesteśmy z Paulą. Przed chwilą <laughs> robiłam session, słuchajcie, i wpadłam w błoto, ale mniejsza. Właśnie opowiadam Paulinie, jak bardzo totalnie nie potrafię się organizować w stresie, a Paulina jest przeciwieństwem i powinnam się tego od niej uczyć.
A, jakoś to będzie.
No właśnie Paulina, bo miałam jej zrobić kilka zdjęć, wzięłam aparat i ona mówi, nie no spoko, dobra, o, pokaż te trzy zdjęcia, fajnie, super, lecimy dalej.
<laughs>
Ja mam takie, kurwa, patrzę na te zdjęcia i mówię, jakie gówno, bo przecież ja bym tutaj jeszcze stała, robiła aż do skutku. A Paulina, nie, fajnie. Ach, jeszcze miałam drugą stylizację. A nie, to najwyżej, dobra, to później. Ja tak mam. Kobieto, daj mi ten attitude, kurwa, gdzie go rozdawali? Nie stałam w tej kolejce.
No, ale to też jest źle, bo zaś mój Dawid tego nie lubi, że ja tak, że tak wszystko pobieżnie.
No. Tak?
O, on to mówi, że ja robię pobieżnie.
Ale nic nie, znaczy z perspektywy mojej, osoby trzeciej, ja nie widzę, żebyś cokolwiek w życiu robiła na byle jak. Wiesz, że ostatecznie
Mhm. Że finalnie wychodzi efekt okej.
tak, ostatecznie wychodzi okej wszystko.
Ale kiedyś bym tak dążyła do perfekcjonizmu, tylko że to już przyszło mi po dwójce dzieci, że tak nauczyłam się troszeczkę zluzować gacie.
No.
To się zmienia chyba właśnie jak nabieramy doświadczeń, bo jak kiedyś właśnie jak nie miałam dzieci, no to pamiętasz, mój dom to był laboratorium i można było jeść z podłogi.
Tak.
Teraz nie radzę. <laughs> No to ona potem rozsmaruje tam, nie?
No, u Pauliny zawsze było tak czyściutko, że jak ja tam przychodziłam, to wychodziłam z takim poczuciem wstydu. Sobie myślałam, gdzie ja pożytkuję ten czas, że kurwa u mnie tak nie ma.
No właśnie ja go źle pożytkowałam, więc nie bierzcie ze mnie przykładu.
No, ale z biegiem czasu też Paulina ma fajne przemyślenie, bo ona się wyleczyła trochę z perfekcjonizmu, co nie znaczy, że jesteś fleją. W sensie, że dalej masz porządek, ale bez przesady, że wiecie, wy jakbyście przyszli z białą rękawiczką o 3:00 w nocy, to Paulina tam by nie miała kurzu do tego stopnia.
No właśnie. Bo to tak, no tak kiedyś było.
I powiedziała fajną rzecz, że Nic nie ma z tego porządku, nie?
No.
Że co ona ma z tego porządku, że mogła mieć jakieś fajne wspomnienie poza domem, a ty byłaś w domu, bo musiałaś posprzątać, nie?
Wszystko musiało być tak, jak ja chcę. Po prostu. I co z tego mam?
Nic.
Także właśnie.
Miałaś wtedy święty spokój na tamten czas, nie?
Tak. No, dobra, pa! Miałam niebieską po Eryczku.
Dobra. <laughs>
<laughs> Ale mam też długopis, żebyśmy się podpisały, jak na kopercie na przykład.
Dobra. Ja to wydrukowałam w ogóle, patrz, na takim...
Piękny, właśnie chropowate. Ja już widziałam to, że jest ładne.
Tak. Żeby były details.
No fajnie, że właśnie jest takie brzydkie.
Ja zawsze brzydko.
Idę stąd, czekaj, nie z tymi siatkami z Biedronki. To jest twój? Mój? Mam.
Co?
Wiesz co, dla ciebie tu mam ten płaszcz ogólnie. Wzięliśmy. A nie możesz zamknąć, czy zamknij się?
Co mamy?
No, spokojnie. Ewa jest już. Ewa jest! To dobrze. To ty nagrałaś to też?
Pika.
Hej! Zapraszam do mojego domu. Ale mam czapkę.
Nie, przybliżę nie będzie. Myślisz, że jak ja kręcę vlogi? Czekajcie.
No nie, no mam 3 minuty.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
4 miesiące.
Najlepszego.
No, ale...
Spóźnione i na pewno się przyda.
Jeszcze się nie skończył rok przynajmniej.
A to jest prezent na całe życie tak naprawdę, nie?
No.
No. Ciekawe, co tam.
Już będzie telefon.
O Boże.
Ewa!
Ej, ja jeszcze...
Oddech, a po fejkach tak nie mam.
Przychodzę do was z podartych namiotów. Wiatr je poszarpał i zabrała woda. Co w lesie stoją, proszę was wszystkich, proszę starych ludzi i małe dzieci, piękne dziewczyny. Przychodzę do was z
Wiecie co, tak do mnie teraz doszło, bo ogarniam w mieszkaniu. Tyle się mówi o tym, żeby dbać o siebie. Ja też <laughs> na Instagramie o tym mówię. A słuchajcie, ja od marca zeszłego roku, nie, od marca tego roku, czyli mamy marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Od pół roku mam bon do wykorzystania na masaż albo na jakiś zabieg na ciało i ja tego nie potrafię wykorzystać. Mimo tego, że wielokrotnie mówię, że potrzebuję, że mam suchą skórę, że na przykład, nie wiem, bolą mnie plecy. O co chodzi z tym? Mam wrażenie, że to w sumie nie taki pierwszy raz, gdy dostaję taki voucher i on tak czeka na nie wiadomo jaki odpowiedni czas. A właśnie w tej kopercie jest moja, nie wiem, przyjemność, w sensie moja regeneracja, czas dla mnie. Jedynie co mnie dzieli od tego, to po prostu wyciągnięcie tego i umówienie się na ten zabieg. A masaż to by mi się przydał z jakimiś olejami. Namaściłabym się bardzo chętnie. Tylko tyle mnie dzieli. Więc już to chciałam w sumie odkładać z automatu, ale powiem tak. Na vlogu zobaczycie, jak dzwonię i się umawiam. Zostaw aparat, bo zaś nie będzie przez rok filmiku. Zostaw. Mam nową fazę i ta faza jest nabita tutaj na ten widelec. Mam taką fazę na brukselki z patelni z solą. Nigdy wcześniej nic takiego nie jadłam. Ja brukselki znam tylko i wyłącznie z mieszanki zupa zimowa z zamrażarki. A ostatnio właśnie byłam w sklepie i tak podeszłam do tych dużych zamrażarek i mówię, kurczę, może jakieś takie warzywa, żeby było na zapas, nie? Coś w zamrażarce lubię, jak jest coś takiego na szybko, jakieś warzywa na patelnię czy coś. Patrzę, brukselka w promocji i ja nawet nie musiałam myśleć. Ja po prostu ją zabrałam, a w mojej głowie pojawił się przepis. Ja chcę jeść brukselkę z patelni. <laughs> Nigdy w życiu czegoś takiego nie miałam. I to jest mój nowy rarytas. Nawet jej niczym nie przyprawiam. Zawsze w takich sytuacjach, gdy mam takie jakieś dziwne, nie nazwałabym tego zachcianki, ale jakieś dziwne smaki mnie biorą, to zawsze googluję wartości, składniki odżywcze, witaminy, minerały właśnie z warzyw i owoców, na które mam ochotę. Tak próbuję sobie jakoś odpowiedzieć na to, nie? Czemu ja nagle chcę jeść Coś, co niekoniecznie zawsze bym chciała jeść. Zaraz wychodzimy na spacer po dwudniowym chorowaniu, się przewietrzyć. Brukselka to jest bomba witaminy C. I zobaczcie, jakie to jest mądre, jakie to jest niesamowite, że ten organizm, on już wiedział. On już wiedział, że ja zaraz będę przeziębiona.
Let me know what you guys thought. Do you think BeReal will succeed?
Także tak spędzam czas na rozładowanych bateriach. No zawsze sobie muszę znaleźć coś do roboty, żeby nie było, że siedzę bezczynnie. Tak już mam, że odpoczywać trudno, <laughs> więc zajmuję się odkłaczaniem kota.
In the back of the schoolyard, where we used to play hide and seek, you smiled and lowered my guard, and there was no need to speak. Always in the dark.
Tu możecie zobaczyć, jak sobie odpoczywam z kubkiem herbaty i przeglądam włóczki. Nie wiem, czy oglądacie Jolę Szymańską. Jeśli tak, to wiecie, że ona zaczęła robić na drutach i robi takie zajebiste, mięsiste czapki. Pierwszy raz mam możliwość wybrania od podstaw koloru i materiału do zrobienia jej, ale słuchajcie, kilka dni po nagraniu tego klipu Jola niefortunnie upadła i złamała sobie rękę, więc produkcja czapki wstrzymana. Jolu, dla Ciebie szybkiego powrotu do zdrowia, bo wiem, jak trudna to jest dla Ciebie sytuacja. Buźka. Pod ostatnim filmem dostałam komentarz, że Ola, u Ciebie jakoś tak smutno i nudno. Ale powiem Wam, że ja bardzo lubię te domowe dni. Wiadomo, że czasami mam ochotę się gdzieś wyrwać i zrobić coś szalonego i wtedy robię to, ale samo takie bycie w domu, bycie z rodzinką, gotowanie, nie wiem, porządki, mi to sprawia przyjemność. Jest tam ktoś jeszcze taki? Czy ja jestem jedyna? Halo? <laughs> Bo to jest dla mnie szczęście. Również to wychodzenie i koleżanki, i pole dance, ale też bycie w domu. To i to daje mi szczęście. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Wysyłam uściski i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!
Oh, I go there all the time, all the time.